Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj typy uczniów na sprawdzianie. A Wy dajcie znać w komentarzu, który typ jest najbardziej do Was podobny. Zapominalski.
Kurczę, ta pani z fizyki to teraz tak wymyśla tyle tematów naraz na jeden sprawdzian. To jest...
No, masakra.
Co wy robicie?
No, ty nie wiesz? Dzisiaj piszemy sprawdzian z fizyki z dwóch działów.
No, masakra.
Co? Zapomniałem o tym w ogóle. Daj mi książkę, szybko.
No to daj mi chociaż
Z których tych tematów?
Ty chcesz się teraz uczyć? Przecież nie ma szans, to jest mega trudne.
Mów mi, z których działów, bo tylko tracę czas.
pierwszego i drugiego.
Dobra, tego to nie znam. Tego to też nie znam. Z tym się jeszcze nigdy w życiu nie spotkałem.
Nie no, stary, ty się tego nigdy w życiu nie nauczysz. Przecież to jest jakaś masakra.
No całego na pewno nie. Jest tu jakieś podsumowanie w tej książce w ogóle?
No, chyba jest.
Powinno być.
5 minutes later.
Jak tam? Umiecie wszystko? Gotowi na sprawdzian?
Tak średnio bym powiedział.
Jeszcze 5 minut, jeszcze 5 minut.
Nie, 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 już cię 5 minut nie zbawi. Chodźcie, zaczynamy. Chodźcie, chodźcie.
Ja ostatni, ja ostatni przyjdę.
Bartek, czekamy. Już wszyscy weszli.
Dlaczego ta klasa jest taka mała? Jakby było chociaż 30 osób, bym się nauczył, ale jak?
Dobrze, chowiemy wszystkie książki.
A długopisy?
Zostaje długopis tylko.
Aż tyle tego jest? Matko, faktycznie chyba dwa działy.
Ten, który zadaje głupie pytania.
Proszę. Chłopaki, nie bijcie się. Spokój.
A proszę pani?
Tak, słucham cię, Lena.
A ten test to jest na ocenę, czy...
No Lena, nie, no na uśmiech.
O ja, ale super!
Żartowałam, dziewczyno, no jasne, że na ocenę, siadajcie. Chłopaki, rozsiądź się.
Nie! A proszę pani, jak chciałamy rozsiąść, co dwie ławki, co dwie, czy co trzy, czy jak, czy w różnych rzędach?
Jak chcecie, byleby w osobnych ławkach.
Okej.
Dobrze, proszę, testy.
Ile tych stron? A te takie dwa ostatnie, czyli takie 12 i 13, to one są przekreślone, to mamy je robić, czy mamy ich nie robić, skoro są przekreślone?
Oczywiście te ostatnie dwa przekreślone, nie robimy ich.
Okej, dobra. A mamy się podpisać?
Tak, Lenko, macie się podpisać, bo chciałabym wiedzieć, która jest czyja kartka.
Tak, Lenko, słucham cię.
Bo w zadaniu ósmym pisze, że Kasia ma w torbie 200 jabłek, a to jest niemożliwe, bo Kasia by nie zmieściła do torebki 200 jabłek.
Może po prostu torba jest mega duża.
To nawet jeśli, to w życiu bych nie udźwigła, bo napisane jest tutaj, że Kasia ma 10 lat.
No to może Kasia jest super bohaterką i ma super moc i ma super siłę.
To jest niemożliwe, superbohaterzy istnieją tylko w bajkach, komiksach i jakichś serialach, filmach.
Lenka, może skup się na rozwiązywaniu tych zadań, już nie pytaj, okej?
Ja już chyba wiem. To chyba jest podchwytliwe pytanie, bo skoro superbohaterzy nie istnieją, no a wynika z tego, że Kasia była superbohaterką, to nie mogła dać 1/4 tych jabłek swojej cioci. Więc odpowiedź brzmi 0. No i proste w sumie. Mistrz ściągania.
A temu co dolega?
Nie wiem. Halo, Adam, co ty robisz?
Mówcie! Mówcie do mnie, bo ja nic nie widzę.
No, co mam robić?
Uważaj!
Tutaj, tu, tu. O Jezu!
O kurczę, co ty masz? Adam! O kurczę, ominęło mi. Gdzie jesteście?
Tutaj!
No przestań! Uff, w końcu mogę usiąść, taka długa ta droga.
Ale o co ci chodzi w ogóle? Czemu tak dziwnie chodzisz?
Patrzcie, ja się dzisiaj przygotowałem na sprawdzian. Patrzcie. Tu wszystko elegancko. Tu na podeszwach i tu. I tu to samo. No jeszcze do piórnika. Tylko jest problem z tymi okularami, bo nic nie widzę.
Ja zaraz ten problem rozwiążę.
No dawaj. Jesteś geniuszem, ty wszystko widać. A jak jechałem do szkoły, to ja do sąsiedniej wsi pojechałem najpierw i nagle pan powiedział, że ja do tej szkoły chodzę i się
No.
Ale po co jechałeś w okularach?
dopiero zawróciłem.
Czy mogę sobie zdjąć?
Żeby nikt nie zauważył, że ściągam.
Chłopie, ty komputer możesz wyjąć na ławce i cię pani nie widzi. A ja tylko wyciągnę malusieńką karteczkę i już od razu mnie widzi i w bani pisze.
Trzeba się dobrze ustawić.
No zapraszam, zapraszam klasę. Przygotowaliście się na sprawdzian? Adam! Co z tobą się stało?
A bo oczy mam naświetlone i nic nie widzę, wie pani.
To jak ty napiszesz ten sprawdzian?
Jakoś dam radę, jakoś dam radę.
Adam, a co ty tak dziwnie chodzisz? Co ci się stało?
No wie pani, wczoraj na treningu byłem i takie skurcze paznokci mam, nie mogę w ogóle chodzić. Nie da się.
What? Brzmi to poważnie, ale skurcze paznokci nigdy nie słyszałam. No współczuję ci, no.
No wie pani, to jest taka nowa przypadłość, tylko te okulary założę, bo mam tak naświetlone oczy, że od tych lamp to nic nie widzę.
Dobrze, więc pierwsze pytanie. Opisz przebieg Bitwy Warszawskiej.
Dobra, to miałem na lewym oku.
Adam, co ty tam robisz?
No nic, piszę te odpowiedzi na pytanie.
No dobrze, dobrze, pisz, pisz.
A few moments later.
Dobrze, wszyscy już skończyli? Mogę dyktować drugie pytanie?
Tak.
No tak średnio, ale może pani dyktować i tak na to nie odpowiem, bo nie umiem.
Dobrze, to piszcie drugie pytanie. Opisz w skrócie lądowanie w Normandii.
Okej, to miałem na początku na prawej podeszwie i końcówkę na łydce. Dobra. Dobra, prawa podeszwa.
Nie no, on jest jakiś mistrz normalnie. Jak on to robi?
Adam, co ty się tak wiercisz i wiercisz?
No wie pani, te skurcze paznokci nie da się usiedzieć w jednym miejscu.
O, faktycznie coś wspominałeś o tych skurczach. Dobrze, pisz, pisz.
Dobra, i teraz końcóweczka na lewej łydce. Dobra. Dobra.
Dobrze, to teraz wam podyktuję zadanie na szóstkę. Dobrze, zostało wam 10 minut na to pytanie. Kto wie, niech napisze.
No i na takiej sytuacji mam asa w rękawie. Do widzenia, miłego z obiadu.
Do widzenia.
Dziękuję nawzajem.
Adam, jak ty to robisz, że tak dobrze ściągasz? Ja to po prostu bym się tak stresowała już i w ogóle, że masakra.
No wiesz, dobra pozycja, lata treningów, opanowanie i spokój. To prowadzi cię do mistrzostwa.
O. Co? Kujon!
O, Lena, jesteś, nauczyłaś się na ten sprawdzian z matmy?
Pewnie, że się nauczyłam. Myślisz, że ja, mistrzyni ogólnopolskiego konkursu z matematyki, nie nauczyłabym się na sprawdzian? Za kogo ty mnie masz?
O, w sumie zapomniałem, jesteś kujonką. A dałabyś trochę ściągnąć, bo ja zawalony cały tydzień nie zdążyłem się nauczyć.
No ja w sumie też.
Wyzywacie mnie od kujonki, a teraz chcecie pomocy.
Ej, no, dla ciebie to nie jest upokorzenie, to jest bardziej komplement.
Zastanowię się.
Dobrze, zapraszam już, chodźcie, chodźcie, bo czas ucieka. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No ja siedzę, ja nie umiem nic.
Chłopcy, proszę. Ja was rozdzielę. Ty siadasz tutaj. Dobrze, zaczynajcie rozwiązywać. Powodzenia wam życzę.
Nie trzeba życzyć powodzenia. Ja po prostu wszystko umiem.
Nie mam czasu.
No Lena, nie bądź taka, poratuj mnie.
Teraz poratuj, a wcześniej to co? Kujonka przyszła.
Jedno zadanie, daj pierwsze chociaż.
Cisza, bo was rozsadzę, halo!
Proszę, daj chociaż jedną odpowiedź.
Okej, to skoro tak, to załatwię go. Mam w tym trzecim A. No i wiem, że to będzie prawidłowa odpowiedź, ale powiem mu, że to jest D, żebym była najlepsza w klasie. No dobra, pisz, mam w tym trzecim D.
O, dzięki, Lena, ty to jednak jesteś dobra koleżanka.
Najlepsza w klasie.
Lena w czwartym.
W czwartym B jest prawidłowa, ale powiem mu, że E. E!
Jak to E? Nie ma takiego podpunktu, to D jest.
To jest podchwytliwe zadanie. Dopisz sobie E i 12.
Najmądrzejsza w klasie to chyba dobrze. E.
No i kolejna szósteczka, a oni pewnie dostaną jedynkę. Ten, który szybko się poddaje.
Dobrze, proszę, Lena, Bartek i Adam.
Dziękuję.
Szybka piątka i do domu.
Tylko ile tego jest? Jedna strona, druga, trzecia, czwarta, piąta, 5 stron? Przecież nie dam rady.
No Bartek, chociaż spróbuj, może nawet coś strzelisz.
No dobra, spróbuję. W którym spośród zaznaczonych? Boże, nie no, nie ma co myśleć. Przecież w życiu tego nie zrobię. Proszę panią, ja już oddaję.
Tak szybko? Bartek, ale dopiero minęło 5 minut, nie poddawaj się tak szybko, spróbuj.
Proszę panią, każdy z nas wie, że i tak dostanę z tego jedynkę. Do widzenia, widzimy się na poprawie. Nie chcę marnować pani czasu na sprawdzanie moich bazgrów. Do widzenia!
No naprawdę, do widzenia.
Ten, który ma dosłownie wszystko.
Dobrze, to zaczynajcie rozwiązywać zadania. Życzę wam powodzenia.
Kurczę, no przestał pisać. Masz pożyczyć długopis, bo mi przestał pisać.
Okej, do wyboru, do koloru, który chcesz.
Co tam się dzieje? Co to za hałasy?
Długopis mi się wypisał i Lena mi pożycza.
Dobrze, dobrze, piszcie.
Ale on fajnie pisze, taki cieniutki. Takiego jeszcze nie miałem.
Lena, masz pożyczyć ekierkę?
Tak, jasne. Możesz sobie wybrać, którą chcesz.
O matko, tą największą biorę.
Dobra.
Lena, a masz pożyczyć kątomierz?
Kątomierz? Pewnie. Też do wyboru, do koloru.
A, taki malutki.
Nie no, niemożliwe, żeby miała wszystko. Zapytajmy coś o coś zbytecznego. Masz może globus?
No jasne. Proszę.
Nie, nie wierzę. Po co ci jest globus na sprawdzianie z matematyki? Ale wiem, mapy na pewno nie masz.
Oczywiście, że mam mapę.
Proszę. To jest taki mniejszy akurat egzemplarz, taki przenośny, wiesz.
Halo?
Nie pytam się o większe, bo byś na pewno miała.
Po co wam na sprawdzianie z matematyki globus i mapa?
Też mnie to zastanawia, ale mam pewien pomysł. Niech pani poprosi Lenę o cokolwiek, aby mogła Lena pani pożyczyć. Będzie miała wszystko.
Serio? Lena, a nie masz może pożyczyć ryzy papieru do drukarki, bo skończył się i nie ma kto pojechać?
No jasne, że mam! Proszę pani, kto by nie miał? Tylko że już jest trochę taki napoczęty, no ale jest dużo kartek.
Mówiłem, że ma wszystko.
Wow, niesamowite, ale super. Wszyscy w pokoju nauczycielskim się ucieszą.
Farciarz! Ej, Adam, uczyłeś się?
No po co ja mam się uczyć, jak mam dużego farta? Patrz, robisz tak. A, B, o, D wyszło, B i C. Tutaj mi znowu wyszło D, ale tą kreseczkę dorysujemy, będziemy wiedzieć, o co chodzi. I kładziesz długopis na środek i kręcisz. O, poczekaj. C, dobrze, zaznaczamy. C. Następne zadanie. A, ewidentne.
Wow, nie wierzę, no raczej mu się to nie uda.
Lena, a ty nie wiesz, gdzie twoja kartka? Pisz. Nie odwracaj się do Adama.
Już, już, przepraszam.
Dobra, to już mi się znudziło, inny sposób. Raz, dwa, trzy. Zaznaczona zostaniesz. O, ty. Tutaj.
A few moments later.
Skończyły mi się już wyliczanki, ale w sumie mamy A, B, C, D. 4 odpowiedzi.
Tak, Adam, słucham cię.
Czy mogłaby pani powiedzieć liczbę od 1 do 4?
Dwa.
Czyli odpowiedź B. Ostatnie zadanie zrobione, jeszcze się podpiszę i oddaję.
Co? On już skończył? Nie wierzę.
Już, Adam, tak szybko?
Tak, proste to było.
To sprawdzę od razu. Adam! Nie dość, że pierwszy oddałeś sprawdzian, to jeszcze dostałeś piątkę. Wszystko jest wspaniale.
Co? Niemożliwe, no jak to?
No wiecie, w życiu trzeba mieć farta, ja go mam.
Okej, to już koniec tego filmiku. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa, pa!